U nas jeszcze jest dużo niewiadomych, bo przed nami jeszcze dwa treningi, na których się rozstrzygnie, jak będzie wyglądała osiemnastka i jak będzie wyglądała nasza jedenastka, bo też nie wiemy, czy Jovanowicz, czy Vuković, czy Lisowski, czy Stano, którzy mieli jakieś tam problemy w tym tygodniu, będą w 100% gotowi do gry. Kij ma dwa końce. No, z jednej strony nie w ostatnim, ale w przedostatnim spotkaniu strzelił dwie bramki, ale z drugiej strony my go bardzo dobrze znamy i chłopaki go bardzo dobrze znają, a jak się znamy dobrze, to wiemy, gdzie są twoje silne i słabsze strony i łatwiej teoretycznie byśmy mieli go zatrzymać, ale to tak jak mówię, to jest tylko teoria i taki jest zapis i prawdopodobnie nie wystąpi przeciwko nam i to tyle. Krótko przy nim być, nie dać mu się rozbujać, jak to się mówi, bo jest bardzo szybkim zawodnikiem, bardzo też zdecydowanym i zobaczymy. No tu na Kulma grał u nas, udało nam się zniwelować jego, że tak powiem, bardzo dobre strony i krzywdy nam nie zrobił, a i będziemy chcieli to samo zrobić w niedzielę.
Mecz w rundzie jesiennej, gdy Korona <clears throat> grała z Górnikiem i też to miał być mecz walki. Walki tam nie zabrakło, a Korona wyszła z tego zwycięsko. Górnik wtedy czekał na możliwość sprawdzenia się z takim rywalem jak Korona. I tak wszystko złożyło się w tym meczu, że Korona szybko wypunktowała Górnika, czyli też drużynę, w której byłem. No i skończyło się to wynikiem 2-0, ale no wtedy kluczem do tego zwycięstwa była dobra dyspozycja Korony. I myślę, że w tym meczu tak samo będzie to zależeć od dyspozycji dnia.
No, na pewno jest to wyróżniająca się postać w drużynie Górnika. Ma bardzo dobre uderzenie, przegląd pola, dlatego może w troszeczkę większym stopniu będziemy musieli się na nim skoncentrować, tak jak i na Kulmie, bo ktoś te piłki musi mu dogrywać i jakoś go zneutralizować, ale no, tak jak tu i powtarzał i Daniel, i trener, musimy też skoncentrować się na swojej grze, na odpowiednim podejściu do tego meczu i tutaj myślę, że to będzie klucz do zwycięstwa. Nie wiem, to jest no, czy wiara czyni cuda i na pewno wierzę, tak jak przed każdym meczem, wierzę w to, że będę grał. Do tej pory to się nie udawało. Zobaczymy. No, wszystko zależy od trenera. No, ja składu nie wystawiam. Jakbym miał wystawiać, to wystawiał się w każdym meczu. No, tak nie jest. Dlatego no, zobaczymy w niedzielę.